Jesteśmy na Stryjewskiego 19B. Mamy tutaj nowego Otisa.
Ja poczekam na chwilę.
No. Dobra. Otis Lin.
Otis Line.
Line. Ciekawe jaki wyświetlacz. Czy taki sam?
Szybki nawet.
No, szybki. Kurczę, na ósme. Na dziewiąte. Na dziewiąte aż. Dobra, jedzie już. Pierwsze piętro. Zero.
O.
Ja poczekam.
Dobra.
Okej. O, na remoncie. No dobra, wejdę.
No. No. Mamy tu fajny wyświetlacz. Świetlenie.
No.
No, fajne. Otis, z którego roku to jest Regendrive. Nie nowy, tylko Regendrive. Otis Regendrive. W ogóle co ciekawe, tutaj są takie paski jakieś się robią.
No. Dźwig zwraca energię do sieci.
Guziki.
Co? Dźwig zwraca energię do sieci.
Oj, tu jakiś ten. Aha.
To, jako, to jakoś zwraca energię do sieci.
Zero. Nie ma przycisku zamykania drzwi, to jest minus.
No.
Niestety. A w sumie jest w takim remoncie, ale nie takim mocnym, tylko tutaj są te takie te. Tutaj. Tutaj. Dobra, uwaga, żebym cię nie pokazał, nie?
Jakąś energię zwraca do sieci.
Jest to Otis Regendrive. Za chwilę...
Ona na wyświetlaczu pokazuje zakaz palenia.
No. Jeszcze raz powtarzam, jesteśmy na Stryjewskiego 19B. 19B. Dobra, idziemy do drugiej klatki.